Witam Państwa na kolejnym spotkaniu, na którym pokażę, jak wykonać kalendarz adwentowy w prosty sposób. Kalendarz adwentowy ma kształt choinki, wykonany jest z tektury pięciowarstwowej, do której przyczepiamy woreczki ponumerowane, kolorowe, przewiązane sznurkiem jutowym. Do wykonania naszej choinki adwentowej będzie potrzebna tektura, to jest główny materiał. Tektura jest pięciowarstwowa, dobrze byłoby, żeby była taka sztywna i gruba. Można też, wygląda właśnie w ten sposób, można też wykorzystać, jeżeli nie mamy takiej płaszczyzny, zwykły, yy, zwykłą tekturę, po, yy, którą mamy na przykład po jakichś pudełkach. Będzie najwyżej mniejsza choineczka, ale też będzie dobra do tego wykonania. Oprócz tektury potrzebujemy nożyczki, nożyk, coś na górę choinki, więc może to być gwiazdka, kokardka, tkaniny, których będę używała do woreczków, do montowania woreczków. Tkaniny są kolorowe i dobrze byłoby o motywie, z motywem świątecznym. Mogą to być zielone, właśnie czerwono-zielone, coś takiego. Do pomalowania tektury potrzebna będzie farba akrylowa, niekoniecznie taki jasny kolor, ale możemy sobie, ale rodzaj farby właśnie ten, klej na gorąco, sznurki jutowe. Ja używałam tutaj jutowych, ale można użyć też do wiązania tych woreczków sznureczka złotego i albo kokardki cienkiej, czerwonej. Jutowy sznurek pasuje do tektury, więc akurat tak tego użyłam. Jeszcze będą potrzebne do ponumerowania naszych woreczków cyferki. Cyferki można wypisać też mazaczkiem cieniutkim na woreczkach, gdzieś w rogu, ale można też kupić sobie taką folię z cyferkami samoprzylepną, jest w sklepach plastycznych. Aby wykonać choinkę, potrzebujemy szablonu. Dobrze jest na kawałku takiej kartki, może to być nawet gazeta, składamy ją na połowę i w ten sposób, przygotowując sobie wielkość naszej choinki, musimy dopasować ją do naszych potrzeb, więc do naszego kartonu. Więc tutaj o, w ten sposób zaginamy, składamy i możemy odciąć ten kawałek. I to już będzie nasza choineczka. Wtedy zawsze wyjdzie nam dobrze, symetrycznie.
Mamy już choineczkę. Proszę bardzo. I teraz, żeby ona była przestrzenna, robimy dwa takie trójkąty i w każdym trójkącie nacinamy do połowy. Dobrze to zagiąć, wtedy będziemy wiedzieli, gdzie jest środek. O, do połowy, do jednej połowy. Tutaj, tu wycinamy w jednym trójkącie naszym. O, coś takiego. Taki dolny, dolne takie nacięcie. A w drugim trójkąciku odwrotnie musimy to zrobić u góry. Wygląda to tak już na, w rzeczywistym y, tekturce, że na przykład w tej tekturce jest wycięta u góry ta przestrzeń, a y, w tej drugiej do dołu. Po to, żeby to można było właśnie o w ten sposób złożyć. O proszę. I mamy już choineczkę taką. E, tą choineczkę ja pomalowałam farbą akrylową na zielono. Można ją takie w różne odcienie pomalować albo jednolicie. Wygląda to właśnie w ten sposób. E, przejdziemy do wykonywania woreczków. Woreczki wykonujemy z takich płócienek. Tu jest szare płótno, ale są kolorowe. Wore-, płócienka, jak mówiłam, mają wymiary dwanaście centymetrów na dwadzieścia dwa. Montujemy je w ten sposób, że składamy materiał do środka, podnosimy do góry krawędzie i w ten sposób ściskamy woreczek sznurkiem jutowym. Kokardka powinna być z przodu, tył będzie przyklejony do choinki. O, mamy jeden woreczek, proszę bardzo. Dobrze byłoby, żeby nasze materiały były naturalne. Ale jeżeli Państwo będziecie mieli coś innego, a będzie to dobrze wyglądało, też może być. Proszę bardzo, o tak, dobrze jest dwa razy, wtedy można spokojnie zawi-, zrobić kokardkę. Proszę bardzo, jest woreczek. E, przygotowane woreczki w ilości dwa-, dwudziestu czterech sztuk montujemy teraz do choinki. Ja tu mam na razie te trzy i robimy to w ten sposób, że przygo-, przykleimy je klejem na gorąco. E, od strony, gdzie nie ma kokardki, Nakładamy klej i przyklejamy w najwyższym miejscu choinki. Proszę bardzo, jeden woreczek przyklejony. Kolejny woreczek przyklejamy. Proszę bardzo. I też od strony, gdzie nie ma kokardki, ponieważ kokardkę, jeżeli chcemy, będziemy mogli odwiązać i włożyć jakiś prezencik. Takich woreczków powinno być dwadzieścia cztery i na każdej ze stron właśnie przyklejamy po trzy woreczki do naszej choinki. Po przyklejeniu wszystkich woreczków do naszej choinki, proszę zobaczyć, e, choinka będzie wyglądała właśnie w ten sposób. Na końcu, na samym, e, naszym wierzchołku choinki możemy zamontować jaką ozd-, jakąś ozdobę. Ja mam tutaj taki, e, taką gwiazdkę, którą wykonałam też samodzielnie. Przestrzenna, można ją tylko zatknąć i proszę, i ładnie wygląda. Ale można też użyć kokardki. Można zrobić z kokardki czerwonej ładną kokardę na samą górę. Można zrobić coś innego, co tam kto ma w domu.
Mam nadzieję, że praca spodobała się Państwu i będziecie mieli wiele radości podczas jej wykonywania. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.